Good cop, bad cop. Bad cop.
Policja pobiła uczestnika parady równości. Oto nagranie z parady równości, która miała miejsce w Pirrsburghu. Widzimy policjanta bijącego 19-letnią dziewczynę. Jak to zwykle bywa, na takich paradach pojawiają się też zagorzali katolicy, którzy chcą nawracać homoseksualistów i ratować ich przed ogniami piekieł.
Homosexuals, because you can't be a homosexual and a Christian. They were homosexual pedophiles, molested little boys in the Catholic Church. Anyway, they'll just try not to get caught, go to jail.
Kobieta nie była zadowolona z ich obecności oraz z haseł, które głoszą. Jeden z mówców powiedział, że chwyciła ona za megafon i popchnęła go.
But it's true. Jesus is God.
Na miejscu był policjant, który odciągnął kobietę, lecz ta zaczęła go bić i kopać. Więc policjant chwycił ją za włosy i uderzył kilka razy w brzuch. Kobieta została zakuta w kajdanki oraz oskarżona o opieranie się przy aresztowaniu i napaść. Została zwolniona za kaucją. Trwa dochodzenie mające wyjaśnić, czy policjant nie użył niepotrzebnych środków podczas aresztowania kobiety.